Siemanko, z tej strony wasze ulubione chłopaki, czyli Maciej i Piotr. Maciej dzisiaj teraz jest za kamerą, ja jestem przed kamerą i witamy Was z parkingu przed Starego Tesco w Poznaniu na ulicy Serbskiej. Dzisiaj będziemy nagrywać nasz pierwszy odcinek związany z testami siłowni. Zaczniemy sobie od fabryki formy właśnie znajdującej się właśnie na ulicy Serbskiej, w lokalizacji, gdzie kiedyś było Tesco. Z tego też względu mamy tutaj do dyspozycji ogromny parking. Jest on darmowy, otwarty, także jest to bardzo duży plus, zanim jeszcze weszliśmy na tą siłownię, ponieważ można sobie przyjechać i bez problemu stanąć, a nie jest to normą przynajmniej w Poznaniu. Dodatkowo siłownia jest niedaleko tramwaju, autobusu. Co prawda nie będziemy oceniali lokalizacji siłowni, ale jeśli byśmy oceniali, no to tu na pewno jest duży plus, bo jest to bardzo dobra lokalizacja pod względem i osób przyjeżdżających samochodami, i osób korzystających z komunikacji miejskiej. Nie przeciągając, idziemy do środka. Jesteśmy na siłowni w sobotę. Mamy za 5 dwunastą. Na siłowni jest sporo ludzi, ale jak na tą siłownię i tak jest dosyć duży luz. Jest to przestronna siłownia, więc to jest na pewno na plus. Szacuneczek, że w sobotę ludziom się chce przychodzić. Ale pomimo sporej ilości osób, tak liczbowo, to mamy z Maciejem na tyle dużo miejsca, że możemy sobie swobodnie nagrywać i swobodnie robić trening.
Fajna siłownia, ale jedyny minus jest taki, że wszystko jest na takim open space'ie. Ja lubię, jak są takie zakamarki na siłowni, gdzie się można schować, gdzie można sobie poćwiczyć, że wolne ciężary są trochę oddzielone od maszyn, że ludzie na ciebie nie patrzą. Trochę mało intymności, mimo wszystko, jak na siłownię. Jakby to tyle jak na razie z moich spostrzeżeń. Wracam do życiówki.
Moim zdaniem bardzo duży minus, jeśli chodzi o tą siłownię i chyba o wszystkie fabryki formy. Mianowicie te czerwone raki, w których można robić przysiady, one są niewymiarowe, nie? Maciej, czy zauważyłeś, że jak chodzisz pod tą sztangę i próbujesz się w niej ustawić, to tu jest bardzo mało miejsca, żeby w ogóle rękoma można było rozstawić barki, nie? Ja z Maciejem nie jesteśmy szerocy w barkach, więc nie ma problemu, ale jak się robi jakieś większe ciężary, to jest to bardzo, bardzo utrudniające życie, więc te raki w mojej opinii się nie nadają do dużych ciężarów. Co zresztą już sprawdziłem, bo na fabrykach formy robiłem ciężkie przysiady i była to męka związana z tym, że trzeba było w tych rakach się zmieścić. Jest to bardzo niewygodne, więc jakby ktoś mógł to zmienić, to bylibyśmy wdzięczni. Nie wiem, co sądzisz o tym, Maciej? Maciej się nie zna, Maciejowi obojętnie,
Wąski w barach, więc się mieszczę, więc dla mnie jest ok, ale no rzeczywiście.
ale jesteśmy w miejscu, gdzie na siłowni znajdują się różnego rodzaju sztangi. No i moim zdaniem jest to spoko. Mamy jakieś sztangi łamane na biceps, mamy safety squat bara, są uchwyty do wiosłowania, jest są dwa hantle, na których można założyć troszeczkę więcej ciężaru, jest trap bar. Więc jeśli chodzi o rodzaje sztang, no to jest całkiem, całkiem spoko dla takiego przeciętnego bywalca. Myślę, że to tak jest za dużo, <laughs> bo raczej z tego nie skorzysta. Natomiast jeśli chodzi o takie zwykłe sztangi, jak z Maciejem się przechadzaliśmy, no to jak na taką siłownię, to powiedziałbym, że jest ich na styk. Pewnie czasami może zabraknąć. Nie są to sztangi najlepszej jakości, nie są to sztangi jakieś tam olimpijskie, Eleiko czy coś takiego. Są takie znośne, więc pewnie do jakichś tam 200 kg nie ma problemu, a powyżej tego ciężaru już raczej średnio się nadają. Siłownia do tak typowych trójboistów się średnio nadaje ze względu na ten sprzęt, ale dla takich przeciętnych bywalców siłowni, których dzisiaj reprezentuje Maciej, to może się więcej też wypowie na ten temat. Myślę, że jak najbardziej sprzętu jest w miarę dużo, jest w miarę urozmaicony i na takim standardowym poziomie, taki wyjściowy poziom siłowni, jaki powinien być zachowany dla przeciętnej osoby.
Strefa cardio wygląda fajnie. Mamy bieżnie całkiem nowoczesne, są bieżnie z ekranami, są bieżnie z takim tylko analogowym ekranem. Ustawianie prędkości jest stosunkowo łatwe. Na siłowni znajdują się zarówno bieżnie, znajdują się rowerki, znajdują się schody, są orbitreki, także pełne wyposażenie dla kardiowiczów jest. Nic tylko ćwiczyć, nic tylko chodzić i zarówno po treningu, przed treningiem i w takie dni wolne od treningu siłowego też cardio jak najbardziej spoko. Także co, dzięki bardzo i lecimy dalej.
Dobra, zrobiliśmy sobie z Maciejem tricepsik na linkach wyciągu górnego. Zauważyliśmy na plus, są dwie bramy, więc jak na taką siłownię to moim zdaniem spoko rozwiązanie, bo pewnie na jednej byłoby ciasno, bo dużo osób sobie chce robić coś na linkach czy na wyciągach, więc tutaj akurat plusik, że są dwie bramy po prostu i te osoby się tak trochę na tych bramach rozchodzą i jest dużo luźniej, jak się trenuje. Zrobiliśmy sobie po każdym ćwiczonku na strefie, którą chcemy ocenić. Będziemy oceniali cztery rzeczy. Szatnię, strefę wolnych ciężarów, strefę maszyn, tak to nazwijmy, po prostu maszyny oraz strefę cardio. Całej reszty nie oceniamy, natomiast będziemy wspominali, jak już zauważyliście pewnie, wspomnieliśmy o tym, że parking jest na duży plus, ale to nie wchodzi jakby w całość naszej oceny, ale warto to zaznaczyć, że coś jest dobrego albo złego na siłowni, nawet jeśli to nie wchodzi w ocenę. Fabryka Formy na ulicy Serbskiej w Poznaniu, po Tesco, już tego Tesco nie ma. W mojej ocenie wyjściowo skala ocen to 1 do 5, wyjściowo, czyli taki standard, jaki powinien być zachowany, to jest 3, więc w mojej ocenie pierwszy punkt, czyli szatnia. W przypadku fabryki Formy na Serbskiej ja daję 5, ponieważ jest dużo szafek, jest to dużo siłownia, co prawda, natomiast nawet jak jestem w godzinach szczytu, jest dużo ludzi, to nigdy nie brakuje szafek. Prysznice najczęściej są luźne, toalety są zawsze czyste, to czasami może denerwować, bo non stop ktoś chodzi i sprząta, ale jakby wpływa to na plus, no bo jest zachowana jakaś tam higiena, więc w przypadku tej siłowni szatnia moim zdaniem piąteczka. Jeśli chodzi o strefę wolnych ciężarów, u mnie to jest to wyjściowe 3. Wszystko, czego przeciętny klubowicz potrzebuje, jest. Sztangi są różne rodzaje tych sztang. Natomiast jak już wcześniej pewnie słyszeliście, chyba że zostało to wycięte, bo powiedziałem coś brutalnego, sztangi są średniej jakości, w sensie są przystosowane do jakby zwykłych ludzi. Ciężkich rzeczy na tych sztangach raczej nie zrobicie. Nie ma tu specjalistycznych sztang, takich jak sztangi typowo do przysiadów, czy sztangi sztangi do martwych ciągów, więc jest zachowany taki zwykły standard. Mam uwagę co do właśnie tej szerokości tych raków, co wpłynęło na minus tej oceny, a na plus przestrzeń, więc jakby jeden minus, jeden plus się to wyrównało, więc mamy ocenę wyjściową, czyli w mojej ocenie wolne ciężary to jest ocena wyjściowa 3 na 5, maszyny daję 4 na 5, ponieważ jest ich dość sporo. Dużym plusem są te dwie bramy, bo bramy są często oblegane na siłowniach, więc tu nie będę się dużo rozwodził. Maszyny są czyste, są zadbane, są w miarę nowe, więc daję 4 na 5. Byłoby 5 na 5, w momencie pewnie pojawiła się jakaś bardzo fajna maszyna, jakiś tam GHD czy coś takiego, czy maszyna do belt squatu, natomiast tu nie ma takich rzeczy, nie ma wymysłów. Jest po prostu wszystko, co powinno być dla przeciętnego bywalca siłowni. I strefę cardio oceniam też jako 4 na 5. Jest dużo, dużo bieżni, dużo rowerków, tych miejsc do robienia cardio jest spoko, natomiast minusem jest to, że ta strefa w żaden sposób nie jest oddzielona od całej reszty rzeczy. Mi to nie przeszkadza, natomiast wiem, że niektórzy ludzie po prostu nie lubią w takich skupowiskach być, więc bywałem na siłowniach, gdzie ta strefa cardio była bardziej odseparowana od całej innej przestrzeni siłowni. Dlatego to, dobra, mogę nawet powiedzieć 4,5 na 5, tym bardziej, że nie jestem wielkim fanem cardio, więc tutaj nie będę dla Was żadnym autorytetem. I jeśli chodzi o to, czy polecam, czy nie polecam, to dla przeciętnych bywalców siłowni jak najbardziej polecam tą siłownię, natomiast dla bardziej wymagających się będę tutaj opierał o środowisko trójbojowe. Trening zrobić można, natomiast nie byłaby to raczej mekka polskiego trójboju.
Była ocena Piotra, teraz będzie moja ocena, więc jeśli chodzi o samą szatnię, szatnia w sumie fajna, duża, duże szafki, miałem dwa plecaki, bo jeden plecak od treningu, drugi plecak od sprzętu foto, także wszystko się bez problemu do środka zmieściło. Na niektórych siłowniach miałem z tym problem, żeby zmieścić cały swój majdan, ale tu się udało, także szafki na plus. Z minusów trzeba mieć własną kłódkę, nie są szafki zamykane na żadną opaskę, nie są zamykane na żaden kod, tylko trzeba mieć kłódkę, tutaj minus, więc tak jak Piotr wspomniał, neutralna ocena to jest 3, ja za wielkość jakby szafek i wielkość samej szatni daję czwórkę, do jedynki zabrakło tych zamykania szafek na inne rzeczy niż kłódki. Dalej strefa wolnych ciężarów. Ogólnie lubię strefę wolnych ciężarów, dla mnie ta strefa wolnych ciężarów wygląda fajnie, ale nie jest oddzielona w żaden sposób od reszty siłowni, co dla mnie jest sporym minusem. Więc tutaj niestety zostaniemy w neutralnej skali, czyli dam trójkę, ponieważ ja lubię, jak ta strefa wolnych ciężarów jest gdzieś dalej, można na spokojnie się rozejrzeć, zobaczyć, co tam jest, a nie być na jakby oczach wszystkich na siłowni. To mnie trochę zawsze krępuje w treningu, dlatego tutaj jest trójka. Dalej mamy strefę maszyn. No na tych maszynach za dużo z Piotrem nie spędziliśmy. Maszyny jakby są w bardzo wąskim kółku, jest tam mało miejsca i też nie są oddzielone w żaden sposób od reszty siłowni. Także możemy czuć pewien kompleks, ćwicząc na maszynach, na małych ciężarach, a jednocześnie patrząc na ogromnych ludzi, którzy ćwiczą na wielkich ciężarach. Także też dam trójkę neutralnie. I ostatnia cardio. Cardio jak najbardziej fajne, dużo, dużo tych maszyn, dużo, dużo sprzętu. Też nie jest oddzielone, dlatego za liczbę sprzętu dam mocną czwórkę, bo jest tego naprawdę sporo. Ten sprzęt jest nowy, wygląda bardzo fajnie, nowoczesny.
Są różne rodzaje tego sprzętu, także czwóreczka. Ogólnie siłownię oceniam jako okiem amatora, który przychodzi po prostu na treningi, zwykle nie do żadnych zawodów, tylko żeby zadbać o swoją sylwetkę i zdrowie. Dla mnie jest to siłownia w zupełności wystarczająca. Co do poprawy, przegrodzić te strefy na jakieś osobne, żeby było więcej intymności. Fajnie jakby była też salka na rozgrzewkę, gdzie można na spokojnie się poturlać, najlepiej po jakiejś macie. No i to tyle. Dzięki.